Ja nigdy.
Ja pierdzielę.
Hunt down and eliminate hostile forces in the area.
O, w pizdu, zapomniałem, kurwa, że mi nie... Klawiatura mi nie działa, panowie.
Nic się nie stało.
Ja Nie działa mi, kurwa, nic.
Biegaj myszką. Biegaj myszką.
Ja pierdolę. Nie mogę.
No to kurwa se pograliśmy teraz.
Nic nie mogę zrobić, kurwa.
Słuchaj. A weź jak w Diablo trzy kół, kółkiem myszki, nakli- yy, przesuwaj kółko myszki, może będzie tam pokazywał gdzie.
Nie, muszę, muszę, muszę powyłączać, kurwa, wszystko.
Ja, no. I już ktoś dołączył na moje miejsce, jakiś M S Dreads zasrany.
Tak, mogę biec.
O Jezu, Mariusz, nie tak działa.
Na chuja, nie mogę puścić, kurwa, nic.
Teraz jedziesz. Jedziesz.
Dobra, czekaj.
Czekaj, bo już tam strzelają w ciebie, uważaj.
Marking position Uważaj.
Jesteś za późno. Tam snajper musi się naładować, jak, jak jebiesz, to od razu jebaj nas na ten no.
No, nie mogę.
Planting a mine here.
Drogi, dron nie mogę w ogóle puścić, kurwa.
Teraz za-
A weź drony puść.
Nie mogę.
Aha. No też się zdarza.
Nie mogę nic, kurwa, zrobić.
Tam dwóch krwawi. I co kurwa mówiłem? Adaś jak pójdzie, to jak burza kurwa da.
Poczekaj,
Picking up a signal from the recon tower. It'll be active soon.
To pierwszy raz kurwa Adaś kochany, no.
Jeszcze zobacz. Ale co jest najgorsze jeszcze wszystkim, w tym wszystkim, że wiesz, co mam zrobione? Yy, wszystko leci, kurwa, przez
Enemy down.
Kurwa, to jednak
monitor.
Heads up, we got enemy activity.
No, no,
Ten też musi się naładować. Idź po niego, idź po Adasia teraz. Nie wiem kurwa tylko gdzie jest jebany.
We've got enemy activity. Marking position now.
Podchodzi do was dwóch, jest przed górką. Rozwalają minę.
To ci nie
I mają też, już, już podchodzą, już podchodzą. Dwóch, jeden z prawej, jeden z lewej. Shinobi, idziesz na typa. O, Jezus może się rozwali, Jezus się może rozwali.
He's dead.
Yy, May Go Peace jest jeszcze tam, pod, pod górką.
Adaś tam był.
Jeszcze jeden po lewej. Jest po prawej.
Tak.
Ja go...
O, będzie podnosił, podnosi, Sonic podnosi, on tamtego podnosi. A, już podniósł.
Recon tower is back online.
Taking fire, fucking hell.
O kurwa,
Shit, I'm hit.
Nie może
Za, za tym. Muszę poprzestawiać, kurwa, to wszystko.
All friendlies down. Objective is lost.
Mm. Nie zdążyłem wyjebać.
Bardzo się bardzo przepraszam. Muszę przestawić, kurwa, mam...
Pojechał, kurwa, z nimi kolego jebany. Znaczy, kochany, nie jebany.
<laughs>
Ja ciebie rozumiem, ale teraz będę inaczej grał. Wiesz dlaczego? Miałem, ja nie miałem w słuchawkach nic.
A, a.
Miałem, kurwa, wszystko przez telewizor, bo oglądałem z Andrzejem wczoraj, kurwa, jakieś tam imprezy.
Pornole, tak?
A.
Mm, no być może. Ale tak nie będziemy teraz mówili, bo Ola też jest i Shinobi, oni się wstydzą.
To to Ola pornola nigdy nie widziała.
Widziała, ale kurwa nie z Shinobim.
A to to...
Jeszcze raz? Jeszcze raz, Sonic, powiedz.
Nie, nie będę mówił.
No nie wstydź się, jesteśmy dorośli wszyscy.
Słuchaj, ja nie, ja nie jestem kurwa Nawrocki.
Spotkała się z Shinobim, powiedział.
Hunt down and eliminate hostile forces in the area.
Nie chcę, żeby B D Z nie, nie,
Ja nie, ja nie
Mają tak.
Shinobi nie jest B D Z.
jestem Nawrocki, że będę mówił, że kurwa
Hostiles are going loud.
Mają trzy, dro- mają trzy drony i napastnika.
dziadka utrzymywałem przez całe życie.
Drone is up.
Trzy drony i napastnika? Napastnik idzie lewą albo gdzie?
Tak. Napastnik na razie został z tyłu. Dwa drony idą na górkę, tu na tę wysepkę. Tam, gdzie gaz leci właśnie.
Heads up. We got enemy activity.
I oni biegną dalej, ty. Dalej biegną, cisną do was przodem.
Tu.
Fuck, man. Enemy drone airborne.
Kurwa.
O, Jezus zginie. Jezus chyba zginie. Nie, nie bierze mu życia nic. Dobra.
Hostiles are going loud.
Dobra, tego trzeba tu jebać.
Jeden, jeden, jeden prawą
Czego? Tego trzeba odpierdolić.
Enemy drone overhead.
On jest tam z tyłu całkiem.
Got enemy activity. Marking position now.
Pięknie.
Yy, Jezus jest za tym kontenerem. Oznaczony biegnie dalej, a B R Dimension jest tam przy ich aptece. Za tymi trzema kontenerami tamtymi dziwnymi.
Przy mnie jest coś?
Gdzie jest Jezus? Przy kontenerze? Przy Soniku? Nie.
Tak, przy Soniku, przy tym kontenerku przy Soniku, ale Mejgo Peace się patrzy już na Sonika, bo jest na wysepce.
Tutaj?
Ja nie widzę z twojego punktu, jak ty pingasz.
No nie, ale się... On gdzieś tu.
Okej, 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 dobra.
Drone airborne.
Picking up the signal from the recon tower.
Nie tam, gdzie pingaliście?
It'll be active soon.
Aha, to nie ten dron, dobra. Ta, on ma minę w ogóle położoną.
We got enemy activity.
Jakbyś Sonic rzucił, yy, przed tobą jest taki, wiesz, ten pusty, dokładnie tam, gdzie strzelasz. Rzuć tam granat, on ma minę. On ma minę na sobie, może go rozjebie.
Frag out. Hola, putas.
Hostiles are going loud.
Frag out. Eat it, motherfucker.
Nie trafiłeś? Masz go. Dobrze.
Got it.
Teraz ty masz Hoshi tu na wysepce, patrzy się na ciebie, May go peace.
Wiem, widziałem.
A ten jest tam na aptece.
We got enemy activity. Marking position now.
No patrz, kurwa, puszczam drona, on mi wskakuje na, na kamień.
Się tastatura pojebała chyba, kurwa. To jest na wysepce tutaj.
Pierdol tu.
Heads up. We got enemy activity.
One hostile remaining.
He's gone.
Get this done.
Man down, man down.
Yo, got anti-personnel mines.
Chuj.
Yeah.
O kurwa, no.
Wiedziałem, że tam wjebie.
Oh.
Poszedł się wpierdolić.
The recon tower is back online.
Na żywca.
Just a flesh wound. Oh. I'm
A sam to sam
Ale jest.
pinned down.
Ale jesteś przy mnie, kochany mój.
No kurwa, kogo jak nie kogo, ale ciebie muszę.
Enemy drone. Watch it.
Więcej min nie ma, więcej min nie ma przed wami. Yy, kurde.
Dobra.
Frag out on my stop,
Czekaj, gdzie jest ostatni?
Gdzie będzie chyba.
bitches.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, on jest do tyłu ucieka, do tyłu ucieka, całkiem do tyłu. On jest całkiem z tyłu.
Adaś, weź po punkt albo coś, albo Shinobi. To jest z tyłu Shinobi.
Ja idę, ja idę do punktu.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Punkt trzeba było wziąć.
Całkiem z tyłu jest.
Ja idę do punktu.
Stoi, stoi w gazie, przechodzi na wasze lewo. Jest za budynkiem tam.
Mam więcej jak dwie minuty jeszcze. Ja to biorę.
Accessing the intel. Watch my six.
Jest za tym budynkiem dużym.
Albo lepiej do przodu.
Musisz dalej trochę podlecieć, żeby go oznaczyć.
Nie, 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 nie sięgam, już zasięgu mam.
Mhm.
Enemy forces neutralized. Great job.
Wyszedł, jo?
O!
Kurde, żebym to wiedział, to bym dołączył, to bym wyszedł i dołączył.
Peniał chyba.
To bym przeciwko wam zagrał. A tak teraz to dupa.
No, no może jeszcze wejść, czy nie?
No właśnie nie.
Jesteś na obserwatorze?
Tak, na obserwatorze.
Hmm.
Nie mogłeś wyjść i dołączyć?
No teraz nie mam opcji wyjścia, o to chodzi.
No tak.
Hunt down and eliminate hostile forces in the area.
Drone is up. The drone is airborne.
Nie wiem, kto to puścił, ale pięknie to zrobił.
Yy, wzięli snajpera i moździerza.
Enemy activity. Position now.
Oj, z moździerz kijowo strasznie.
Umiejętnie.
Adaś e, przyjebał tam, poszedł z grubej, kurwa.
I'm placing a mine right here. I'm placing a mine right here.
I zobacz, co w tej grze się zdarzy. To do przodu wszyscy od...
Widziałeś to.
ich odpierdolą.
Masz po prawej Shinobi snajpera.
Wiem, już jest krwawi do, do
Za... Dobra.
Zaznaczony. A gdzie jest moździerz?
Z tyłu.
Za... Wycofuje się całkiem na tył. Jest za tymi dwoma kontenerami tam na początku.
Tutaj jest ten Adażek.
Dalej tam jest?
One hostile remaining. Let's get this done.
Yy, tak, dalej za tymi dwoma kontenerami.
O Boże.
Picking up a signal from the recon tower. It'll be active soon.
Kurwa, minutę jeszcze do tego.
No tak. Ale dronem go załatwimy.
No oczywiście.
Hostiles are going loud.
Tam gdzieś za rogiem. Za pierwszą, za pierwszą górką.
O, tak.
Enemy forces neutralized. Great job.
Okresu dostał.
Pięknie zagrałeś Waldunietką dronką. Poszła kurwa w tym momencie dokładnie jak, jak potrzebowałem.
Dobra, weźcie.